No siema. I co? No i gramy. Ogólnie to pokonałem ostatnio smoka. Zenchantowałem sobie rzeczy w ogóle, tylko na hełm mi nie starczyło poziomu, ale to tam już mniejsza, nie? Nic się za bardzo nie zmieniło, bo nie grałem. Jeszcze planuję robić w ogóle ekspiarkę. Już zaczynam robić w endzie, żeby jakoś był, wiecie, sensowny exp, ale muszę na razie zalać cały wodą. No. I ogólnie co? Ogólnie to zbudowałem sobie... A to zaraz, zaraz, bo jeszcze tu mam tunel w ogóle. A to tam... Pff, w ogóle to jest tunel po prostu do ekspiarki. I zastanawiałem się nad tym, czy tutaj zrobić po prostu jakby takie pokoje różne i tak dalej, czy tory. Możecie napisać. No, tak w skrócie. Tu zrobiłem pokój i przepalarki. W ogóle było milion prób podejść, żeby to zrobić, ale w końcu wyszło na takie coś. Nie mam co przepalić, to przepalę bruk w sumie. Czemu by nie? Węgiel już tam jest, ale dorzucę, bo już wcześniej mikrofon się nie zapisał, więc już tam jest wszystko powrzucane i tak dalej, ale no wiecie jak jest. To się już nic nie przepala, dobra. W skrócie, jak to działa, bo to będzie taki, wiecie, na razie jak tam wcześniej, że część filmowa, a potem poradnikowa, więc wiesz jak jest. Dobra, wrzucamy tu węgiel, on się posypuje po 6, no i tu stone'a, czy co tam chcecie przepalić, nie? I się powinno zaraz przepalać. Tu może pokażę, tylko żeby mi nie zjadło, właśnie mi zjadło trochę tego betonu, ale to nic, uratuję to wszystko. To już wpadło do tego? Gdzie to wpadło? Ej. Co? Ej, kurczę. Nie, nie już do tego na dole wpadł mi ten. Cholera. Przedratuję to. Nie, tu jest mięso. Ty. To gdzie mi wpadł ten beton? Już się zgubiłem troszkę. Już powinny być 4 betony. Chwila, ja tego poszukam, bo nie wiem, coś się pewnie zepsuje, jak tego nie zrobię. O, tu go znalazłem, tu był właśnie, by się zepsuło i by jeden piec nie przepalał. I by wszystko poszło w dupę. No, także skoro wszystko działa, to tak działa po prostu, że jest wagonik, nie? Nic takiego specjalnego. Tu mam w ogóle pokój w nie wiem, co tu zrobię, jeszcze się zobaczy. Co się jeszcze zmieniło? Tu w ogóle posegregowałem wszystko. Szok i niedowierzanie po prostu. Ale się udało, mam tyle bloków złota. Teraz tak się farmi szybko w tym, w endzie, znaczy w netherze, mogę w sumie nawet pokazać, znaczy powiedziałem w endzie? Powiedziałem w netherze, powiedziałem. Jak ma się tam Fortunę 3, To się tak szybko całe złoto farmi, że to jest szok. Tylko nie wiem, czy pokażę gdziekolwiek, bo on tam jest u góry, ale to tam, no wiecie, nie za bardzo. No i co, ten dziad mnie już chce atakować, a on lagi troszkę. O, tu jest jeden bloczek. Pokażę zaraz, ile z jednego wypada po prostu. To jest szok, ile <laughs> może wypaść z jednego takiego... No, jednej rudy. Patrzcie. Nie no, 5. To słabo. Tu słabo akurat. Ej, co tak słabo leci? Co? Dobra, dziwne. Bo jak wcześniej grałem, to z jednego wypadało 20. Chcę to pokazać. No to już wiadomo, ale... O, teraz 12 wypadło. Kolejne 12. Teraz 6. Strasznie mało mi leci, nie? Teraz mi wypadło z 20 nawet. Teraz 2 wypadły. Nie wiem, na czym to polega, ale trudno. I tak sobie sfarmiłem właśnie tyle bloków. Goniłem po całym tym netherze i bloki złota farmiłem. Także to się opłaca, no. Nie oszukujmy się, że nie. Dobra. Ja zaraz przejdę do świata w ogóle tego zwykłego i pokażę, jak to zbudować. No. Dobra, tu już widać, już budowałem wcześniej, bo mi się dźwięk nie nagrał. Także był fail, ale trudno. To jest budowla, tak to wygląda. Jakby w miejscu, wiecie. No w miejscu już, w którym to stoi, tak bez tych bloków naokoło i tak dalej. Pobiorę sobie w ogóle bloczki. Się przydadzą. Te wszystkie tutaj. Same bloki także. Chyba że to ktoś sobie inaczej to zrobi, bo można to inaczej zrobić, nie trzeba. Dobra. Także to tak mniej więcej wygląda. Tu zaraz pokażę, jak to przepala. Chyba że teraz pokażę, jak to przepala. To wywalę wszystko, żeby to podnieść potem. Potrzebuję bloków węgla, żeby to w miarę sensownie się przepalało i żelazo. Żeby było mniej więcej pokazane, jak to się... Wezmę w sumie żelazo, nie wiem, jeszcze mogę wziąć. Nie, wezmę po prostu żelazo. Nie żwir, żelazo. Dobra, tyle wystarczy. No i co? Po prostu tu wrzucam paliwo, a tu bloki. No i się przepala. Idzie równo po 6 za każdym razem. Żeby mniej więcej równo się przepalało. Widzicie, za każdym razem leci po jednym więcej. Więc to właśnie tak jakby metodą prób i błędów obliczyłem, ile to potrzeba, nie? Znaczy sprawdziłem, ile potrzeba, nie? No, także budowa do skomplikowanych nie należy, potrzeba po prostu 6 piecy. Tak, tutaj skrzynkę mniej więcej, żeby się nie walnąć tutaj w ziemi. Nie jeden, tylko... Nie, jeden poziom, tak, dobrze. Potrzebujemy jeszcze hopperów.
Pod spodem, to jest ważne, żeby były pod spodem, a nie na górze. Chyba tyle, tyle. I jak kładziemy tak, żeby się połączyły, nie? Tak o, żeby leciały wszystkie. Tu jeszcze u góry, żeby miało jak ten rzeczy, które trzeba przepalać, dolecieć. I oczywiście po boku jako paliwo. W ogóle mogę pokazać jeszcze milion prób wcześniej, ale to potem pokażę. Dobra. Dobra, teraz może to obudować w sumie. Mniej więcej tak, tutaj, żeby było, żeby nie było nic widać. I szkło jest tu mniej więcej po to, żeby tak zrobić, żeby się dało przechodzić bez problemu, wyjmować rzeczy i tak dalej. No i to w sumie tyle jest, po to jest szkło. I tak. Trzeba tutaj tak. Kładziemy te dwa tory, bo tu musi być jakieś zasilanie, nie? Slime bloki. I nad tym dwie skrzynki, takie podwójne. Tu się będzie wkładało rzeczy takie do, wiecie, do przepalenia, a tu gotowe, w sensie do palenia. Paliwo. O, paliwo to jest dobre określenie. I dajemy tutaj mniej więcej potąd. A, te tory. Ja po prostu uwielbiam je tutaj dawać. Dam na razie z jednej strony i będzie git. Jak chcecie na 6 pieców, to trzeba ten. Tu zrobić coś takiego, żeby było mniej więcej tyle. I w tym miejscu stawiacie blok redstone'a. Bo tak, żeby jak najmniej bloków trzeba było użyć, żeby zasilić te wszystkie tory, nie? Zresztą może być pochodnie, no cokolwiek, co daje zasilenie, nie? No. Także dajemy tu czerwone tory. Tak samo i tutaj. Tu dajemy bloczek wyżej, żeby się, wiecie, odbijały te wagoniki. Miały jak jeździć. Zrąbałem tu, bo to trzeba tak. Dobra. No i co? Tu dajemy czerwony jeszcze. Cholera. Dobra, dajemy tu czerwony, tu czerwony. I tu zepsułem przypadkiem, ale to musi być tak. I tu już same wystarczą te tory zwykłe. Nie tak. Co ja robię, nie wiem. To ma iść tutaj. No. I teraz będzie śmigać. Kładziemy jeszcze po jednym bloku redstone'owym tutaj. Tak samo z drugiej strony. No i już jest gotowa maszyna, nie? Dosyć szybko się buduje. A 6 piecy, no to git jest, nie? Ja się tyle namęczyłem, żeby to wymyślić. Ale no, działa, działa, działa. Wagonik potrzebujemy jeszcze tylko. No, zleję wagonik w ogóle. Tak jakby co, bo ze skrzynką by ciężej było. I trzeba go popchnąć, no i sobie jeżdżą. I czy działa? Nie wiem, można zobaczyć, czy działa. Teraz wezmę drewno, nie wiem czemu, ale niech będzie drewno. Niech się rozwozi, tu też niech się rozwozi. I czy działa? Tak, działa jak złoto. 6 różnych piecy. Jak jeszcze zobaczę tutaj, jak to przeszło. No już prawie wszystkie te żelaza się przepaliły. Węgiel też przepalałem wcześniej, bo chciałem zobaczyć, czy węgiel się da węglem przepalić. No i tu pierwsza maszyna, czyli to samo mniej więcej co tam, co te trzy ogólnie, to jest to samo. Są w ogóle wcześniejsze maszyny, które <laughs> chciałem wymyślić. Nie wiem w ogóle, co to miało być.
Ale no kto wie. Kto wie, co tu miało być? Nikt nie wie. Trudno. Tutaj też. Patent numer... To był numer 1. Nie, to był numer 1. To był pomysł, żeby tak jeździło tutaj, nie? Się wkłada po prostu do skrzynki, to jeździ i się zatrzymuje, nie? I się odpala. Ale coś nie poszło, nie wiem co, nie pamiętam. Aha, nie wiedziałem, gdzie dać drugą skrzynkę, nie? A też była fajna ta maszynka. No i tu taka klasyczna, co też miałem pomysł, ale wykonanie za mało miejsca miałem w tym, nie? A tam jest po prostu taka najlepsza, bo mało miejsca zajmuje i tak dalej. Mi się świat w ogóle zbugował i tu już się nie generuje nic dalej. Nie zgenerowało się nic. Tylko taki ten. Ale cóż poradzisz w tej grze, nie? Cóż poradzisz. Dobra, tu się już przepaliło wszystko prawie. W ogóle fajnie, bo to mało miejsca zajmuje, nie? To zajmuje ile tam? Jakby się chciało to wkopać, to są 4 na... Tu jest tak 6, 9, 10, 1, 12. 4 na 12. Także nie za dużo miejsca w porównaniu na przykład do tamtej przepalarki. Tamtej ogromnej. No to jest duża różnica, nie? 4 na 12, a... Znaczy to jest więcej piecy, więc... No nie masz jak porównywać, nie? Nie ma jak. Ale ona działa tak, że wszędzie równo się rozdziela i tak dalej, więc jest git. Jeszcze jedna kwestia tego, że jakby ktoś chciał dodać więcej pieców, czy dobra, nieważne, to nie ma problemu. Czekaj, R. O, jak się wymienia? Z ręki do ręki. Aha, F, dobra. No. Także jakby ktoś chciał dodać więcej pieców, to trzeba to inaczej obliczyć, bo więcej tu rzeczy by musiało zabierać. Bo tak to by i tak tylko 6 piecy działało. No to by nie był taki, wiecie, zamierzony efekt, żeby tylko 6 piecy działało. Jakbym dodał więcej, to by nie, jakby rzeczy nie docierały do kolejnych, nie? Także nie wiem, trzeba było przedłużyć trochę. W sumie, gdyby przesunąć tego slime blocka tutaj. Muszę zrobić to szybko. Ale... F, dobra. Spróbuję tu zmienić to. Dobra. I zobaczę, po ile to się... O nie, o nie, o nie. O! No i wyleciał, nie zdążyłem. Kurczę. Dobra, wezmę sobie jeszcze jeden. Zobaczę, ile to będzie pobierało w sumie. Bo jak będzie pobierało tak wystarcza... Tyle, ile będzie pobierało, tyle piecy można zrobić. 12! To można już 12 piecy tutaj zrobić i będzie jeszcze szybciej to działało. Także no. Do 12 można na luzie zrobić, wystarczy tylko przesunąć ten blok i tyle. I 12 piecyków wystarczy, nie? W sumie mogę zobaczyć, czy będzie leciało do 12. To zaraz. Dobra, wielki test, jest 12 tych piecy. I postawię tutaj ten. Czyli to jest do przepalenia, czyli... Muszę stąd powywalać rzeczy, to jest ważne. Żeby tu nie było żadnych przedmiotów.
I zobaczę, czy będzie działało, nie? Po prostu. Bo tu już nic nie ma w ogóle. Tu się jeszcze to żelazo przeniesie. A to już sekundka minie i będzie wszystko. Chyba, tak, jeszcze tu. I dobra, i zobaczmy, czy to zadziała. 30 żelaza. Potrzebuję 24. Ważne, żeby było 24. Dam do skrzynki. I dawaj. Jak będzie wszędzie po 2, to znaczy, że działa. Jak będzie wszędzie po, nie wiem, 3, a na przykład w jednym 3 będzie, to nie działa. I tak, 2, 2, 2, 2, 2, 2 i 2 i działa. I przesuwając jeden blok robicie sobie po prostu na ten, na 12 piecy. Także git. Z tym pewnie tak samo będzie, nie? Także ja nie wiem, czy sobie na normalnym świecie też nie zrobię na 12 piecy, jak będę miał dużo przepalania. Ej no, 12 piecy będzie git, bo tylko jeden blok do przesunięcia i 12 bierze. Także działa dobrze. Także widzicie, to jest przepalarka z możliwością po prostu rozbudowy ile chcecie. Na przykład chcecie 24, no to nie ma problemu, robicie coś takiego, coś takiego robicie. Tu przesuwacie o jeden blok, nie wiem, tyle. Tu dajecie tego slime bloka. No już będzie po 24. Już mogę nawet pokazać, że po 24 będzie schodziło 64 bloki. I tu będzie 12 wejdzie. I tu też 12. I za jednym razem wszystko powinno zebrać. Jeszcze zrobię takie dla testu, czy to nie weźmie więcej. Ale szczerze nie powinno. Powinno wyjść 12. I zobaczymy. Nie, nie weźmie 12. Dobra, weźmie 20. Nie, tu wzięło 12. Tu wzięło 10, tu 12, czyli przedłużenie jest o 22 teraz. Czyli to idzie różnie. Czyli skrzynka, która jest na środku, bierze 10, ta bierze 12, która się odbija. No, także do 22 piecyków nawet możecie sobie zrobić, albo jeszcze więcej. To i to tyle w sumie. Jest taka fajna przepalarka z możliwością przedłużenia jej jak najdłużej. No i tu dajecie po prostu niżej, się wszystko przepala i jest git. No. Znaczy na razie mi nie jest taka potrzebna w sumie, bo to jest dużo żelaza strasznie schodzi na to, ale... No. To było na tyle w sumie teraz. No i yo.